Od dość dawna znane są hasła pisarze do pióra, studenci na studia. Ze starożytności pamiętamy lekarzu lecz się sam. Obecnie można by dorzucić jeszcze sędziowie pod sąd. A gdzie? A w Bydgoszczu. Co to będzie, co to będzie? Sprawa kończy się rozprawą. Ponoć sędzia zgwałcił sędzię, gwałcąc przy okazji prawo. Sytuacja nie najlepsza, a obrona będzie śliska. Chyba że przywołać wieszcza. Gwałt niech gwałtem się odciska.